Będziesz ze mną, bo ja cię będę trzymać.
Będę z tatą.
Jedziemy do jednej, nie?
No, siadasz tu? No to siadaj. Je, u. No dawaj.
Ja tu.
Dobra.
Mogę tu.
Ale pamiętaj na palce. Wybieraj paluszki stąd. Okej?
A tu uwaga palce.
A ja ci mówiłam, pamiętaj. Tu uważaj, nie, bo, bo będzie zamykanie. Zam trzymaj tu paluszki przy sobie, dobra? Tu rączki trzymaj, mama zamknie. Czekaj, mama zamknie, zostaw. Nie ruszaj. I te, dobra? Nie ruszaj. Okej?
Fajnie.
Dobrze.
A pamiętasz, co ty mówiłaś, jak pani... E, e,
Tak, trzeba dać rączki do góry, bo pani wtedy to się podnosi, tak? I dlatego, tak jest to napisane. Uwaga na...
pan.
Piona. Jedziemy.
Kiedy będziemy?
Zaraz, przecież jedziemy. Czy nie?
Uj.
Uwaga. Boisz się?
Będzie znowu jak wczoraj. Nie trzeba.
Boję się, że się uderzysz.
Oj.
Ja wiem, ale uważaj, żeby się... Jeszcze raz. Uwaga, jedziemy jeszcze raz. No. Nie robimy tak, trzymaj głowę. To o tym mama mówi.
Koniec.
Koniec. Koniec.
To opona.
No.
Czemu to opona?
Się kręci, wiesz? No bo przecież coś nas musi pchać, to nie?
Pamiętaj. Tak, teraz tak zrobimy.
Nie zrobiłem. Tak, mama.
Tak, tak, trzeba zrobić, tak.
Uwaga na palce.
Mm, tak?
No tak.
Co?
Fajnie.
No. Uwaga. Tak.
O, dam radę.
Dałeś radę, czekaj, mama wyjdzie.
A teraz teraz na zmiezelki.
Znowu na śmiejżelki? No dobra, to chodź.
Kupiłem.
Dobrze.